Nie, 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 daj to ci...
Idź! Idź.
Daj to cię sprawdzę.
Zostaw mnie. Nie, ej!
Ej, nie, to ten, to ten!
Przypu! Nie! Siemaneczko, witajcie, ja jestem doknes, no i widzicie, jesteśmy na Trouble in Mineville. Jest to tryb, który już drugi raz nagrywam. Co się stało z tą skrzynką? Czemu ona zniknęła? Gdzie jesteś, Przypu? Przypu, Przypu!
Ja lecę tam do góry, bo smutno.
Chodź, chodź, dobra. Początek trochę jak w Survival Gamesach. Dobra, lecimy po skrzynki, lecimy po skrzynki.
Ha!
Czemu?
Mam łuki strzały, pe.
To daj mi coś, daj mi, daj mi.
Nie.
Daj mi. Daj.
Przeproś za to, co mówiłeś przed odcinkiem i powiedz, że to było kłamstwo.
Film Przypa jest słaby! No, dobra, dawaj miecz.
Nie dam ci nic. Haha.
Okej, no okej. No znaczy, jak wolisz, właśnie sobie znalazłem skrzynkę z żelaznym, znaczy żelaznym, to jest diaksowy miecz. I...
Kim ja jestem, bo nie czaję, jak to piszę.
No zaraz ci się pojawi na czacie. No i dobra, i słuchajcie, i... Jesteś detektywem.
Ja?
Tak. Ja jestem inocentem, on mnie bije, panie detektywie, zabij go! W dupę! Ciach, ciach, ciach.
<laughs> Ciach, ciach, ciach.
Ciach, ciach. Dobra, ja się nie będę wdawał w bójki, bo jeszcze... Pana detektywa! Czy...
Ej, a jak ja zabiję ten, jak ja zabiję jakiegoś dobrego typa, to co będzie?
Nie wiem, ale wiem, że pop filtr mi spadł. O, dobra.
O, lipa. Przeproś mnie, przeproś mnie.
Ej, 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 on mnie chciał zabić!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Przypu, gdzie ty kurde jesteś? Dobra, trzeba to kolesia w koronie zabić! Właśnie tego, właśnie tego. Idziemy go zabić, idziemy go zabić! Co mnie uderzyło od tyłu? O fuck! Dobra.
Fuck, zabiłem jakiegoś randoma.
O, nie, nie był random, patrz, dobrze zrobiłeś.
Ale ja zabiłem tam i zombiak jest.
A jaki ma? Czerwony czy jaki?
No, no, no chyba.
No. No. Ach, niewinnego zabiłeś.
Bo ja lubię to. Ten też, patrz, patrz, patrz. Ja ci mówię, że po tym skinie coś tam, no. A, ty jesteś zły!
A, nie, nie jestem Przypu! Serio!
Przeproś mnie.
Serio! Specjalnie mnie zabiłeś. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie.
Przeproś.
I jesteśmy z powrotem. Witajcie na kolejnej rundzie. Witamy, witamy.
Aleluja, mam skrzynkę, kurde.
O, la, la, la.
Doknes, gdzie jesteś?
Jedna. Druga, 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 no chodź, chodź, chodź.
Doknes!
O, i druga, i mam strzały, i...
Jazda! Ej, nie, doknes, teraz musimy to jakoś bardziej sensownie rozegrać, bo ja ogólnie to ja przepraszam. Kurde. Ej, doknes, bo jest problem.
Znaczy... To się nazywa...
Nie, bo ja ogólnie przepraszam, że ja cię zrobiłem w poprzedniej arence, no nie? Bardzo przepraszam, ale... Jakie?
Co to?
Patrz, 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 jump, jump, jump. Hello, hello!
No. Co to było? Co to było?
Ej, jakie to?
Co to się stało? Dobra, jeszcze raz. No, Przypu.
Hello, hello! What the fuck? Czekaj, muszę iść tam, patrzcie, patrzcie, te... No nie! Nie!
Przeżyłeś to?
Nie.
Wow, jesteśmy z powrotem razem z panem Przypem.
Lepsi nie są, nie czuj się gorszy, to im dał prawo.
Dobra, Przypu, nie musisz śpiewać, zamknij się.
Ej, co to jest za mapa?
Jesteśmy na ostatniej mapie. To jest mapa, gdzie byłem w pierwszym odcinku z Cyprianem.
Cyprianem!
I tutaj była dość ostra klepa.
Tak?
Ogólnie to jest ostatnia runda, więc Przypu, proszę cię, postaraj się jej nie skracać.
Stary, normalnie ja jestem mistrzem, mam już kamienny miecz, mam strzały, mam kurde, mam strzały, mam kamienny miecz i mam strzały i kamienny miecz i jeszcze strzały i kamienny miecz, ogarniasz? Czemu nie mogę tej skrzynki otworzyć?
No bo nie można shifcie.
No nie, nie chcę na shifcie, jest tyle skrzynek.
No to...
Jakiś...
Ziom, to się nazywa autyzm w twoim przypadku.
Czekaj, ja widzę jakiegoś tutaj Luka. Luke. Stary, w filmach przeważnie Luke był dobry, no nie?
O, też nie mogę otworzyć tej skrzyni.
Taki...
Gdzie ty pobiegłeś, ty?
Jestem w takim jakby metrze, takim pod ziemią.
Kurde, boję się, bo jestem innocentem.
A jak...
Innocent to jest niewinny w nawiasie.
Jak to pisze, jak to pisze, gdzie to...
No, na czacie jest.
Też jestem innocentem, tak, że mnie nie zabij. Ale naprawdę, ja teraz nie żartuję. Bo wiem, że...
Uwaga, widzowie, jak obstawiacie? Czy Przypu... O kurde, o nie.
Ja jestem dobry!
O nie, zabijam detektywa, a tutaj chyba ostatnio się przeturlał Przypu. Przypu, przeturlałeś się przez detektywa, ja się ciebie pytam?
Ja jestem dobry, przysięgam. Nie.
Dobra, wierzę ci. Żartuję.
Dobra, wierzę.
Kurde, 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 ała!
<laughs> Jak małpa. To tak właśnie brzmiało.
Tak, tak, bardzo, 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 bardzo śmieszne. Dobra,
Panie i panowie, Przypu jest innocentem, Przypu jest...
ostatnia runda, ostatnia runda. Kolejna runda, proszę państwa.
Chyba ostatnia. Ha!
Mhm, i chyba ostatnia...
Żartowałem.
Nie. Dobra, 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 dobra.
Nie żartowałem?
Dwie skrzynki mam.
Nie, moja skrzynka. No nie ukradłeś mi sprzed nosa, stary, weź ty się ogarnij, co?
Ja?
Tak, ty.
Mhm.
Gdzie ty jesteś? Trzymajmy się razem, trzymajmy się razem, chodź.
Mhm.
Widzisz skrzynkę? Ona będzie moja, nie pozwolę ci jej wziąć. I dobra, zaraz się okaże, kim jesteśmy. Także Doknes, kim jesteś? Zaraz mi powiesz, bo ja coś
Nie zapluj się, włóż te zęby do jamy ustnej i normalnie mów.
Nie, nie. Ale stary, kurna, raz widziałem, jak moja babcia wyciąga sztuczną szczękę na niej, kurwa.
Aha, jak powiedziałeś, że wyciąga, to takie moje od razu milion z erotycznych skojarzeń. Co pewnie coś z gaci wyciąga albo coś.
Ale ja naprawdę, stary,
Ja tylko myślę, twoja babcia?
to było takie trochę obrzydliwe. Ej, co ten guzik robi, doknes? Chodź tutaj.
Ja nie wiem, gdzie jesteś, Przypu. Przypu.
Kim jesteś?
Innocent.
A gdzie tu pisze? Bo ja nic nie widzę.
Czat! Przeczytaj cały czat. Przypu. Przeczytaj.
Innocentem jestem, lol.
Co?
Innocentem jestem, lol.
A czemu to się śmiejesz? Przeczytaj całą wiadomość, jaka ci wyskoczyła.
The body of Vinci has been discarded as a innocent.
Przypu!
<laughs> To przeczytałem.
Okej, jesteś innocentem.
Co?
Jesteś innocentem.
Tak?
Mhm.
Nie.
Nie jesteś?
Jestem.
No. Gdzie jesteś, Przypu? Ja jestem na statku doktora zło, doktora <laughs> doktora penetratora.
Doktor ten, doktor, jak mówiliśmy?
<laughs>
No, <laughs> doktor penetrator. <laughs> I chodź na spawnie, bo na spawnie jest dużo osób, stary.
O, Przypu! A ty jesteś tym! Detektywem jesteś przecież.
Tak?
No, uważaj, bo cię będą chcieli zabić. Dobra, idę za tobą, Przypu. Nie wierć się jak gówno w rurach, tylko idź w określone miejsce.
Dobra, chodź, chodź doktor, to ty mi będziesz bronił dupsko.
Czemu lizał dupsko?
Tylko czekaj, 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 ja cię muszę obwąchać, stary. Bo ty...
No dobra, nie myłem dupy od miesiąca.
Czekaj, daj to cię sprawdzę, daj to cię Nie, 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 daj to cię...
Idź! Idź.
Daj to cię sprawdzę.
Zostaw mnie. Nie, ej!
Ej, nie, to ten, to ten!
Przypu! Nie! Nie! Przypu! Nie wierzę w ciebie!
Co zrobiłeś?
Ja ty żeś to zrobił! No nie!
Ale to nie ja, to ten! Zabiłem tego! Detektywa, kurwa. A ja cię zabiłem? Tak, zabiłem złego ciotę. Ogarniasz? Złego zabiłem. Dobry jestem w to. Przepraszam, no.
Dobra, więc słuchajcie, więc to by była ostatnia runda, no i dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. To ja serio śmierdzę.
<laughs> No.
Wielkie dzięki za oglądnięcie tego filmu. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę na trzecią część Trouble in Mineville. No i trzymajcie się, na razie, no i cześć!
Miałem jeszcze coś powiedzieć, bo mi aktywność spadła i u mnie tak się umawialiśmy.